No hej, witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie z tej strony Krisu, a ja zapraszam was dzisiaj na kolejny odcinek z FIFA 15 Ultimate Team na moim kanale. Na początku jestem wam winien wyjaśnienia, dlaczego nie było dzisiaj odcinka z pack openingu, a to dlatego, że byłem po prostu w pracy. Nie czerpię żadnych korzyści finansowych z YouTube'a ani z Twitcha. Jeżeli kiedyś ewentualnie będę miał widzów i będę mógł czerpać z tego jakąś minimalną korzyść, to oczywiście będziemy robić live, będziemy naprawdę jeszcze więcej czasu poświęcać na nagrywanie dla was gier, bo to mnie pasjonuje najbardziej niż do tej pory, chociaż i tak w obecnej chwili bardzo dużo czasu mi to zajmuje, wiecie, nagrywanie, montowanie, obcinanie tego wszystkiego, dogrywanie głosu, to i tak jest czasochłonne, ale lubię to robić, będę to dla was robił, ponieważ no po prostu to lubię i nie chcę robić nic innego, jeżeli chodzi o jakieś hobby, uwierzcie mi. Dzisiaj dwa spotkania. Oczywiście odnośnie pack openingu będzie on jutro, rano wstaję, szybko go dla was dogram i do godziny 13, myślę, pojawi on się na kanale. Kevin Braithwaite, karta plus 5 do strzelania i mam nadzieję, że jakoś wyjdzie ten pierwszy mecz. Zapraszam was do oglądania i zapraszam was do zobaczenia, jaki skład ma nasz rywal. Polskie stroje naszego rywala, jak widzicie, skład też ma naprawdę bardzo dobry. Stroje polskie plus taki skład Allstar.pl. Proszę bardzo. Kun Aguero, David Silva, Yaya Toure, Fabregas, Clichy Inform, Thibaut Courtois i Kompany w linii obronnej. No jak widzicie, skład naprawdę bardzo przyjemny. Jesus Navas, pierwsza sytuacja, dopiero w 24 minucie ciekawa, lobem próbował Aguero, ale na szczęście nad bramkarzem. Kolejna sytuacja, 36 minuta, Kun Aguero strzela z dystansu, ale bardzo spokojnie Mandanda strzał broni. No i na tym kończy się pierwsza połowa. 4 strzały, 2 celne naszego rywala, my tylko jeden strzał. Rywal grał dobrze, miał dobry skład i dobrze go wykorzystywał. Mieliśmy z tym troszeczkę problemu. Braithwaite, piłka do Gurkufa, Gurkuf strzela, Courtois broni, ale i tak był spalony. Ładna akcja mi wyszła, ale no, nie była ona prawidłowo tutaj grana, dlatego została przerwana. Kolejna sytuacja, Braithwaite strzela, Courtois broni. Chciałem, żeby od razu Braithwaite z główki to pociągnął po dośrodkowaniu Moury, ale no niestety nie dał rady. Kolejna sytuacja, rzut rożny, wybita piłka przez mojego rywala, Bedimo dopada do piłki, strzela z dystansu, ale Courtois dzisiaj naprawdę na posterunku. Braithwaite z boiska schodzi, Cavani na niego wchodzi. Stwierdziłem, że Cavani nie może grać od pierwszej minuty, bo jest na to nieprzygotowany, niedobrze mi się nim gra. Myślałem, że jak będzie wchodził z ławki, będzie robił lepsze, lepsze rzeczy. Tutaj świetny strzał z dystansu mojego rywala. Piłka jeszcze po moim obrońcy poszła i stanęła na poprzeczce. No nie musieliśmy wyciągać piłki z siatki, na szczęście w tamtej sytuacji. Ale już w tej sytuacji piłka sama wyleciała z bramki, nie musieliśmy jej wyciągać. Fernandinho po genialnym zagraniu tutaj Nie widzę, kto tutaj tak ładnie czaruje. Chyba Jesus Navas ładną prostopadłą piłką obsłużył Fernandinho, który bardzo ładnym, technicznym, leciutkim strzałem zapewnił rywalowi prowadzenie. Chwila później Lacazette odebrał szybciutko piłkę, ominął chyba 3-4 rywali, bardziej ich minął, chociaż ominął też, bo stali, jakby nie patrzeć, w miejscu i strzelił bramkę 2 minuty później na 1-1. Kto inny może strzelać dla nas bramki, jak nie właśnie Aleksander Lacazette przy bliższym słupku. Bardzo ładny, spokojny gol. Mamy 1-1, ale w tym meczu nam nie wystarczy remis. Musimy te dwa mecze, które przed nami dzisiaj wygrać, aby awansować do Ligi trzeciej. Jeżeli któryś przegramy bądź zremisujemy, to się tylko utrzymamy. Kolejna sytuacja, 90. minuta. Van der Wiel czaruje, wysuwa piłkę do Cavaniego i Cavani ma man of the match piłkę. Piłka meczowa dla Cavaniego i Cavani zapewnia sobie nagrodę man of the match, króla tego spotkania. Edinson Cavani w 90. minucie zapewnia nam w tym meczu zwycięstwo i gramy za chwilę taki mini finał o awans do ligi numer trzeciej, w której nomen omen już byliśmy. Spadliśmy z niej, no z hukiem można powiedzieć, bo na początku ligi trzeciej było lanie. Courtois nie wierzy, orzełek na piersi, Fernandinho dla mojego rywala, dla mnie Cavani i Lacazette. Wygrywamy 2-1. No i zasłużenie w naszej drużynie najlepszy właśnie Edinson Cavani, nota aż 8,0 w porównaniu z notą 6,6 dla Braithwaite'a, to jest no niebo, niebo, niebo. 4 zwycięstwa, remis, 4 porażki. Ostatni mecz, który zadecyduje o tym, czy w lidze zostaniemy, czy z niej, czy do niej awansujemy, czy awansujemy do ligi numer 3 po prostu. Kończący karta dla Lacazette'a będzie strzelał o 3 oczka wyżej. Również Dawidowi Luizowi stwierdziłem, że dam kartę tutaj wartownika. Również cechy plus 3 do obrony i plus 3 do fizycznych. I Braithwaite karta plus 5 do driblingu. I tak mini wybustowanym zespołem jedziemy. Bardzo ważny mecz z drugim rywalem dzisiaj. Będzie trudno, uwierzcie.
Kurwa, no nie. No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
Pierwsza sytuacja naszego rywala. Diego strzela na szczęście obok bramki. Skład mojego rywala. Ja tego nie skomentuję. Skomentował to dla was ktoś inny i bardzo dobrze to skomentował. Lacazette wpada w pole karne. Oczywiście Lavezzi, nie Lacazette. Strzela, ale broni spokojnie jego bramkarz. I jak myślicie? Dlaczego mnie to nie dziwi? Emenike wpada w pole karne, mijając przy okazji 5 moich zawodników, którymi podchodziłem do niego, chciałem odebrać piłkę. Emanuel Emenike. Zapamiętajcie sobie to nazwisko. Jeżeli gracie w FIFA 15, to pewnie bardzo dobrze je znacie. Górków rzut wolny, strzał piękny. Begowicz. Świetna. No totalnie świetna interwencja Begowicza. Nie dał się tutaj zaskoczyć. Kolejna sytuacja. Lacazette. Powinien być gol, ale w ostatniej chwili Begowicz rzuca mi się pod nogi i piłkę zabiera. Dwa strzały, jeden celny, ja strzały, dwa i dwa celne. Jak widzicie, w pierwszej połowie dużo się nie działo.
Przegrywamy do przerwy. Kolejna sytuacja, rywal znowu wpadł sobie tym razem Dumbią w pole karne, strzelił, obronił nasz bramkarz i dopiero Abdenur później wszystko skasował. Kolejny raz zmiana Cavani za Braithwaite'a, czyli powtarzamy zmianę z pierwszego spotkania. Górków ładnie czaruje, wysuwa piłkę do Lacazette'a, Lacazette strzela i drugi raz chciał strzelić, ale dwa razy lepszy od Lacazette'a był Begowicz, który w tym meczu bronił wszystko, a tutaj nie wiem, co tutaj się stało. Nie mam pojęcia, jak Doumbia wsadził tą głowę między dwóch moich obrońców i po prostu walnął piłę w okienko. No zobaczcie, nie mam pojęcia, co Abdenur w tej sytuacji robił. No i niestety w 70. minucie dostaliśmy bramkę na 2-0. Nasza sytuacja wyglądała już bardzo źle. Cavani tej sytuacji na pewno nie poprawił, a Begowicz obronił ten strzał. Nie wiem, w jaki sposób on to obronił łokciem. Chyba łokciem, nie mam pojęcia. Kolejna sytuacja, Doumbia wpada w pole karne, strzela na szczęście za lekko, Mandanda spokojnie piłkę wybija, ale to nie zmienia faktu, że w tym meczu z tym sweaty składem przegraliśmy 2-0. Oceny, jak widzicie, bardzo, bardzo słabe. Tulolone, defensywny pomocnik najlepszy w naszej drużynie. 5513 końców dostajemy, jako że się w lidze utrzymaliśmy. Mam nadzieję, że następnym razem, już w następnym sezonie z tej ligi spokojnie awansujemy, bo to jest do zrobienia jak najbardziej. Zobaczcie. Zabrakło jednego zwycięstwa z tych 5 porażek, żeby awansować. To jest do zrobienia jak najbardziej. Stwierdziłem, pierdzielę, otwieram przed jutrzejszym pack openingiem jedną paczkę tak na luzaku. No i tak. Jeżeli tak ma jutro wyglądać nasz pack opening, to no ja wam dziękuję. Bartra wpada, super. Nie wiem, z jakiej paki on ma 70 pace, jak Bale go, pamiętacie tą sytuację, objechał w taki sposób, że na 30 tempa to styka. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę, zapraszam jutro na dwa odcinki, w tym pack opening za 100 tysięcy końców w poszukiwaniu Zlatana lub Cristiano Ronaldo. No może być nawet Hummels. Dzięki, trzymajcie się, na razie, do usłyszenia jutro, cześć!